Jesteśmy znowu na działce. Był dzisiaj geodeta po to, żeby wyznaczyć nam obrysy ścian fundamentowych na ławie fundamentowej. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Natomiast zanim przejdziemy tam, kilka takich dodatkowych uwag, które mogą się Wam w jakimś tam stopniu przydać lub nie. Jak pamiętacie, w wykopie były sobie deski, które wystawały, deski, które łączyły nam obie ściany fundamentowe, które je złączały, deski, które okalały górną część, tą nadmiarową tego kontenera na ławę pod komin, plus mnóstwo różnych desek dodatkowych, jak te zastrzały, które tam były i tak dalej, i tak dalej. I teraz w momencie, kiedy te deski zostały ucięte, zaraz sobie tam podjedziemy bliżej, żebyście zobaczyli, jak to wygląda, natomiast w momencie, kiedy one zostały ucięte, no to pełne były gwoździ, które na przykład widzicie sobie tutaj, gwoździ i wkrętów. I teraz starajcie się w miarę możliwości, na tyle, na ile jesteście w stanie robić to na bieżąco, wykręcać wszystkie wkręty z tych desek i wyjmować gwoździe. Powodów jest kilka. Przede wszystkim po wykręceniu wszystkich gwoździ i wkrętów powstaje Wam taka oto kupa drewna, którą można bez żadnego problemu z powodzeniem wykorzystać później do szalowania wieńca fundamentowego lub do zrobienia jakichś rzeczy dookoła domu, typu na przykład kompostownik w ogrodzie czy coś w ten deseń. To jest materiał, który się jak najbardziej przydaje. Dzięki temu oszczędzacie pieniądze, no nie będziecie musieli kupić ponownie tego materiału, który widzicie tutaj, plus tego materiału, który będzie pochodził później z rozszalowania ławy fundamentowej. Dbacie również o środowisko, no bo skoro wyciągacie gwoździe, no to one się potem nie będą walały wszędzie dookoła. No bo co można zrobić ewentualnie z tymi deskami, jeśli się ich nie wykorzysta, no można je spalić. Jeżeli je spalicie, to w miejscu, w którym no, powstanie popiół po tych deskach, no te gwoździe niestety się nie ulotnią, one są materiałem w zasadzie niepalnym. W związku z czym te gwoździe będą no, zalegać w miejscu, w którym to ognisko spaliliście. Te gwoździe, które są wykonane z takiego bardziej kiepskiego materiału, bardziej topliwego, mogą wręcz zbić się w takie masy, które trudno będzie odróżnić od kamyków i całej reszty popiołu i no co, potem będziecie na tym sobie kiełbaski piekli, tak? No smacznego. Więc to jest jakby kolejna kwestia. Jeszcze jedna kwestia to jest kwestia związana z bezpieczeństwem waszym, waszych dzieci, dzieci waszych znajomych, którzy będą bywali na budowie po to, żeby zobaczyć, jak wam na przykład idzie. Te dzieciaki sobie tu wszędzie będą łaziły, no i jeżeli któreś z nich się nadzieje na jakąś na jakiś wystający wkręt, wystającą śrubę, wystający gwóźdź, to w tym momencie z przyjemnej wizyty chwalącej waszą budowę zrobi się mała drama i będziecie musieli gdzieś tam z dzieciakiem jechać, leczyć i tak dalej, i tak dalej.
Więc jakby bezpieczeństwo to podstawa, śmieci to druga podstawa, trzecia podstawa no to kwestie finansowe, no i czwarta kwestia to jest kwestia również dbania o środowisko w takiej trochę dalszej perspektywie, bo jeżeli wykorzystacie to drewno, a nie będziecie kupować kolejnego drewna do tego, żeby zrobić szalunek pod wieniec fundamentowy lub inne drobne rzeczy, które nie muszą jakby ładnie wyglądać, takie właśnie jak kompostownik, no to jeśli nie zachowacie tego drewna, no to będziecie musieli kupić kolejne drewno. Jeżeli kupicie kolejne drewno, to przez was zostaną wycięte kolejne drzewa w lesie. W związku z czym no, to jest rzecz, o której naprawdę warto myśleć. Gwoździki, te, które są w mniejszym stopniu pogięte, to jak nabierzecie trochę wprawy, bardzo łatwo jest je wyciągać tak, żeby się gięły w bardzo niewielkim stopniu. Też można teoretycznie wykorzystać. Ja akurat w tej materii aż takim, powiedzmy, pedantem nie jestem, bo prostowanie gwoździ to jest straszna pierdologia, generalnie bardzo czasochłonna, bywa czasami bolesna, bo jak się kładzie krzywego gwoździa na przykład jakiejś twardej powierzchni typu kawałek betonu lub jakiś kamyk czy coś w ten deseń i walicie w to miejsce zgięcia, to ten gwóźdź sobie odbija z jednej i z drugiej strony. Bywa to dosyć bolesne. Natomiast gwoździe warto po prostu zebrać w jedno miejsce i wyrzucić tam, gdzie wyrzucacie wszystkie materiały, odpady no, segregowane, określone jako odpady metalowe, aluminium i temu podobne. I to chyba tyle. Aha, jest jeszcze jedna rzecz. Jak będziecie rozbijać sobie czy to szalunek, czy fragment tego szalunku, tak jak w naszym przypadku, to starajcie się, uwierzcie mi, to jest ważne, na tyle, na ile jesteście w stanie te deski maksymalnie daleko od wszystkich ścieżek, po których się chodzi, bo nawet wam, którzy doskonale znacie teren budowy, którzy jesteście na nim 24 na dobę praktycznie dzień w dzień, może się omsknąć noga, gdzieś się potkniecie. Jak nadepniecie akurat na taki wystający gwóźdź, no to w zasadzie jesteście pracownikiem bezużytecznym w takiej sytuacji. Po prostu macie przerwę nieplanowaną na budowie. Już pomijam kwestię bólu zdrowia, jeżdżenia po lekarzach, jakichś tężców i tak dalej, no bo to są rzeczy jakby losowe. Natomiast no, zważcie na to. W naszym przypadku ja zawsze staram się to robić od razu, to znaczy dzisiaj jak tylko powycinałem deski, wyłożyłem je od razu poza wykop, akurat jestem dzisiaj sam, więc nie było problemu, nikogo nie trzeba było ostrzegać i natychmiast te deski zostały przetransportowane na stół, te gwoździe i wkręty zostały wyciągnięte i deski sobie lądowały tutaj. Rezultat? Wokół wykopu jest generalnie czyściutko. Na koniec dodatkowo jeszcze zlałem tylko ławę fundamentową, ale o tym jeszcze zaraz będę mówił. I generalnie miejsce pracy jest jakby wyczyszczone. Kolejna uwaga, w momencie kiedy przyjedzie Wam geodeta, żeby wyznaczyć Wam budynek już bezpośrednio na ławach, czyli będziecie mieli czy to gwoździe wbite bezpośrednio w beton, czy wkręcone, tak jak w naszym przypadku, w szalunek od ławy fundamentowej, od razu polecam wykopać sobie z ziemi wszystkie paliki, które jak pamiętacie były sobie tu w ziemi był jeden, tam drugi, tu trzeci, czwarty, potem piąty, szósty, siódmy i tak dalej, i tak dalej. Dlaczego? No dlatego, że one były strasznie upierdliwe. Zawsze jak się chodziło, przyciągało jakiś wąż z wodą czy coś tam, on się ciągle wszystko o to haczyło, zahaczało, potykało i tak dalej, i tak dalej. Jak ich już nie mamy, to jest jakby święty spokój.
No i to chyba tyle, jeśli chodzi o kwestie, nazwijmy to organizacyjne. Przechodzimy teraz do wyznaczania samego budynku na ławach. To też jest jedna ważna kwestia, o której warto powiedzieć. Zaczynaliśmy sobie od tego rogu. Się znowu coś osypało, ale to będziemy później jeszcze zmiatać. Zobaczcie. Pamiętajcie o tym, żeby absolutnie pod żadnym pozorem nie zawierzać w 100% fachowcom, którzy do Was przyjeżdżają. I nie mówię tego po to, żeby zasugerować, że wszyscy to partacze i wszyscy źle robią. Mówię o tym dlatego, że każdy ma prawo popełnić błąd i każdy ma prawo no, zrobić coś nie tak, jak generalnie było to zamierzone. I tak było w naszym przypadku. W momencie, kiedy geodeta przyjechał, zaczął nam wyznaczać pierwsze punkty w tym miejscu, nie w tym, gdzie jest teraz, tylko w tym miejscu, gdzie jest zaznaczone i tu, gdzie jest zaznaczone tutaj. Potem wyznaczył nam z drugiej strony tam. No i potem zaczęła się weryfikacja z mojej strony, czyli przeszedłem sobie z miarką i mówię, ja sobie zmierzę. Na co geodeta, że no, odległość pomiędzy tym palikiem tutaj, znaczy tym wkrętem tu, a tym wkrętem, który znajduje się na końcu w linii prostej, może nie być dokładnie zgodna z projektem, może się różnić tam milimetr dwa. Dlaczego? No dlatego, że deski nie są idealnie proste. No to jest jakby zrozumiałe, no ale jeżeli wymiar będzie się trzymał w granicach powiedzmy 2-3 mm, no to można uznać, że jest wszystko ok, no bo taśma nam się delikatnie gdzieś tam ugnie i tak dalej. Natomiast w naszym przypadku okazało się, że różnica wynosiła aż 5 cm, co zapaliło mi czerwoną lampkę i zacząłem się zastanawiać, o co chodzi, o co kaman. Zaczęliśmy dyskutować na ten temat i co się okazało? Okazało się, że geodeta, który do nas przyjechał, zrobił to, co zazwyczaj robi na swoich budowach. Czyli zazwyczaj no to będzie się to odnosiło do budynków budowanych najczęściej murowanych, czyli budowanych w taki sposób, że w momencie, kiedy macie krawędź samej ławy, potem wchodzi ściana z betonikami, to te betoniki lecą sobie w górę i potem stanowią przedłużenie aż po sam dach praktycznie całej ściany budynku. No w naszym wypadku wygląda to zupełnie zgoła inaczej. O tym będziemy szerzej rozmawiać sobie później, jak już będzie powstawała konstrukcja. Natomiast z grubsza powiem Wam tyle, że jak jest ściana fundamentowa, to sam obrys budynku jest troszeczkę szerszy niż ściana fundamentowa. To znaczy konstrukcja oczywiście jest w ramach samej ściany fundamentowej, natomiast na tej konstrukcji potem są dobite dystanse grubości 3 cm, które stanowią nam przestrzeń wentylowaną. Szerzej o tym będę mówił kiedy indziej. I dopiero na tym pojawia się elewacja budynku, czyli de facto sama krawędź budynku zewnętrzna jest o 5 cm oddalona względem pionu zewnętrznego ściany fundamentowej. No i całe jajo polegało na tym, że facet poszedł trochę na łatwiznę i zamiast przywieźć ze sobą projekt czy rzut samych fundamentów, czyli ław fundamentowych wraz z rzutem ścian fundamentowych, wziął sobie ze sobą kartkę z rzutem od parteru. I na podstawie parteru, który de facto w naszym przypadku jest troszeczkę większy, no, wyznaczał wam pozycję dla ścian fundamentowych. No i to niestety spowodowało, że mamy taki oto ząg. Na szczęście zauważyliśmy to w porę, sprawa została skorygowana i oczywiście przy sobie zawsze noszę wszystkie projekty, to znaczy mam je w samochodzie. W związku z czym podałem mu projekt z rzutem ław fundamentowych, no i na jego podstawie ładnie sobie wyznaczył poszczególne punkty. I jak widzicie, to jest dokładnie te 5 cm, o które nam chodziło, czyli tu będzie de facto w tym pionie będzie zewnętrzna część budynku, czyli obrys budynku patrząc na elewację, natomiast ściana fundamentowa będzie tutaj. Dla wszystkich tych, którzy zapytają, dlaczego część zewnętrzna jest szersza, no ano dlatego, że chcieliśmy, żeby przestrzeń użytkowa budynku była możliwie jak największa, ponieważ dystanse i stworzona dzięki nim przestrzeń wentylowana to praktycznie nic nie ważą, nie stanowią żadnego prawie obciążenia dla budynku. Elewacja w zasadzie również, bo to jest cieniutka taka deszczułka elewacyjna. No w związku z czym postanowiliśmy zrobić tak, że do samej krawędzi ściany fundamentowej dosunięta zostanie główna konstrukcja budynku, a cała reszta, czyli elewacja, przestrzeń wentylowana i cała reszta jakby pierdologii związanej z jakimiś rzeczami dookoła jest jakby poza obrysem głównym budynku. Więc jeszcze raz zwracajcie uwagę na to, co robią fachowcy. Nie bójcie się pytać, nie bójcie się zawracać im gitary. Oni są po to, żeby zrobić to dobrze i po to im płacicie, właśnie żeby wykorzystać ich czas. Ich czas jest dla was, bo za niego właśnie płacicie. Więc nie bójcie się zawracać im dupy i nawet zadawać pozornie głupich pytań na zasadzie, czy pan jest pewien, że pan to dobrze zrobił? No tak, jestem pewien, bo wymiar mi się zgadza, no ale przecież tu jest 5 centymetrów, nie? Więc jakby to są takie historie, które się mogą zdarzać, zwłaszcza w sytuacji, w której tak jak my budujecie coś, co jest nietypową konstrukcją, a nasza konstrukcja nie jest typowa, czego dowód macie właśnie tutaj. Gdzie już jakby fachowiec, który leci na własnym doświadczeniu i leci z domu na dom, z domu na dom, z domu na dom, wszędzie wykonuje dokładnie tę samą operację, nagle się okazuje, że u nas jest coś innego i trzeba go jakby stawiać do pionu i wychwytywać tego rodzaju historie. I teraz tak, tu jak widzicie, wycięliśmy sobie już wszystkie te deszczułki nadmiarowe. Jak pamiętacie, wspominałem o tym, że szalunek zostaje pozostawiony przez okres tygodnia. Nie będę się powtarzał, dlaczego, zajrzyjcie sobie do poprzedniego filmu. Natomiast jedna rzecz, o której poprzednio jeszcze nie powiedziałem, jak już będziecie mieli powiedzmy dobę, dwie po zalaniu tej ławy fundamentowej, dobrze jest sobie delikatnie młotkiem opukać cały szalunek dookoła. Oczywiście nie za mocno, bo celem nie jest rozwalenie ławy fundamentowej, tylko spowodowanie, żeby deski sobie delikatnie odczepiły się od powierzchni ławy fundamentowej. Dlaczego dzień, dwa po jej zalaniu? Dlatego, że wówczas beton jest na tyle miękki, że te deski będą delikatnie sobie odchodziły. Jakbyście chcieli zrobić to już po pełnym wyschnięciu, czyli na przykład za tydzień czy półtora, to w tym momencie moglibyście uszkodzić samą ławę fundamentową. Tylko trzeba zrobić to naprawdę z dużym wyczuciem, żeby nie uszkodzić sobie samej ławy fundamentowej.
I teraz tak, aha, jeszcze jedna rzecz. Jak pamiętacie, robiliśmy cały fundament naprawdę bardzo, bardzo dokładnie, z wielką pieczołowitością przykładaliśmy się do kwestii zachowania wszelkich wymiarów i tak dalej. I zobaczcie, jak to się fajnie przekłada na wymiarowanie. Sama ława fundamentowa w tym miejscu ma dokładnie 50 cm. Pokazuję akurat to miejsce, dlatego że tu nam się deski nie rozeszły. W wyniku tego, że nam się one rozeszły, tam będzie nawet szerzej, ale w tym miejscu jest to zachowane, więc tu macie 50 cm. I teraz tak, dwie ściany fundamentowe, dokładnie ta i ta, na której stoję w tej chwili, będą miały bloczki betonowe kładzione wzdłuż, czyli w tę stronę. Natomiast ta druga ściana i tamta z tamtej strony będą miały bloczki kładzione w poprzek. I to też jest, o właśnie, to jest jeszcze jedna rzecz, poza samym obrysem budynku, o którym mówiliśmy tutaj, właśnie to, że tam są bloczki kładzione w poprzek, one są kładzione w ten sposób po to, żeby później na części z tych bloczków oprzeć budynek, a na drugiej części oprzeć taras. Dokładnie to samo jest z tamtej strony, tyle że ten taras w tamtą stronę będzie miał 3 metry, a ten taras, połączony oczywiście z tamtym w rogu, będzie miał w tę stronę jakieś 1,5 metra. I teraz jest to zrobione w taki sposób, że jak macie bloczek, tylko oczywiście położony na płasko, no to mniej więcej w połowie tego bloczka będzie oparty, czy w 3/4 będzie oparty budynek w tę stronę, a na następnej części będzie oparty taras. I to też jest powód, dla którego gdyby ławy miały być wyznaczone, czy ściany fundamentowe miały być wyznaczone w oparciu o obrys budynku, to kompletnie nic by się tutaj nie zgadzało, to znaczy nagle by się okazało, że w tamtym miejscu wyznaczenie byłoby w zasadzie poza zupełnie powierzchnią samych ław fundamentowych, no bo ściany są zdecydowanie szersze niż obrys budynku. Natomiast wracając do kwestii samych bloczków. Tu będą one ułożone wzdłuż, tam będą ułożone w poprzek. I teraz, w momencie, kiedy bloczki będą ułożone tutaj w poprzek, no to tak. Bloczek ma dokładnie 24 cm, ława ma 50, czyli dookoła zostaje nam dokładnie 26 cm, czyli generalnie po lewej i po prawej stronie bloczka powinniśmy mieć dokładnie 26 przez 2, 13 cm. I jakbyście sobie wzięli miarkę, to tutaj macie jakieś 13, 13,5 cm mniej więcej. I to jest jakby rezultat tej naszej wielkiej precyzji, jeśli chodzi o wykonanie samych ław fundamentowych. Tam z tamtej strony pokażę Wam, dlaczego to było niezmiernie istotne. Właśnie chodzi o kwestię tego, że mamy w tym miejscu na tej ścianie będą bloczki położone poprzek, ponieważ na części jest oparty budynek, na części jest oparty taras i tutaj jest wybitnie mało, mało miejsca. Bo jeśli dobrze pamiętam, to bloczki fundamentowe wzdłuż mają 38 cm, czyli to oznacza, że przestrzeni na ławie zostaje 12, czyli po 6 cm z każdej strony. Zobaczcie. Tu macie dokładnie jakieś 5-6 cm z tej strony. Dlatego to było niezwykle istotne. W momencie, kiedy Na wszystkich ścianach macie bloczki położone wzdłuż, to wtedy nie musicie aż tak precyzyjnie wyznaczać sobie betonu pod ławę fundamentową, bo zawsze będziecie mieli pewność, że się zmieścicie. Nawet jeżeli byście się machnęli o 3 cm w lewo, 3 cm w prawo, to tak czy inaczej będziecie w stanie zmieścić na tym ławę te bloczki z ścianą fundamentową. W naszym przypadku, gdybyśmy się machnęli o 3 cm, to wyszlibyśmy prawie, że niemalże poza obrys ławy fundamentowej, co byłoby niebezpieczne, ponieważ zapieranie całej ściany fundamentowej na samej krawędzi ławy nie jest do końca dobrym pomysłem. W naszym przypadku pamiętajcie o tym, że główny ciężar i tak będzie tu, no ponieważ tutaj jest zaparty sam budynek, na tej części jest taras. Podobnie będzie zresztą z tej strony. Natomiast no, jest to w naszym przypadku rzecz niezwykle istotna. Zobaczcie sobie tutaj. Tu macie pi razy drzwi jakieś 3 cm. I tu już się machnęliśmy, ale na tyle bezpiecznie, że powiedzmy będzie ok. Biorąc pod uwagę jeszcze to, że z tej strony nam się troszeczkę sama ława rozeszła w lewo, w prawo, to nawet jest lepiej, bo w tym momencie będziemy mieli nieco więcej tego betonu po lewej i po prawej stronie. Więc jakby macie tutaj namacalny dowód na to, dlaczego ta precyzja po naszej stronie była jakby jak najbardziej rzeczą pożądaną. Tu jak widzicie ta skrzynia pod komin, a dokładniej ława pod ścianą fundamentową dla komina jest już ścięta do tej wysokości, no po to właśnie, żeby geodecie ułatwić pracę i żeby mógł sobie nakręcić wszystkie śruby czy wkręty. W tamtym miejscu jednego wkręta nie dokręcił, bo jak jeszcze u nas był, tam stały jeszcze deski, był bardzo kiepski dostęp, ale z tym nie będzie problemu, ponieważ jeżeli połączymy sobie te sznurki, te dwa sznurki, te dwa sznurki, to ten będziemy w stanie bez żadnego problemu sobie tu wyznaczyć poprzez znalezienie wymiaru, który mamy tutaj, więc jest wszystko ok. Deski nadmiarowe zostały ucięte. Najlepiej robić to pilarką spalinową, tylko bardzo ostrożnie, bo to jest niezwykle niebezpieczne urządzenie. I najlepiej robić to z wykorzystaniem jakiegoś starego łańcucha, no bo tutaj jednak są jakieś resztki betonu i stosowanie do takich rzeczy nowego łańcucha spowoduje, że on błyskawicznie będzie do wyrzucenia. W naszym przypadku akurat taki łańcuch mieliśmy. Zobaczcie, tu jeszcze został fragment ucięty. Od razu sięgam po niego, żeby było w wykopie czysto. No i to chyba tyle. Tam jest wkręt, który wyznacza nam tę zewnętrzną lewą krawędź tej ściany, czyli ściana będzie de facto po tej stronie, natomiast tu jest odwrotnie. Tu z kolei mamy, znaczy obróciłem się, więc de facto z waszej perspektywy będzie to samo. Też mamy lewą ścianę, czyli ściana będzie z tej strony. Patrząc tutaj, o, tu dobrze widzicie, tu macie prawą krawędź, tu będzie ściana, a tu macie lewą krawędź i tu będzie ściana. No i tu oczywiście będzie łącznik. No.
Myślę, że możemy być z tego wszystkiego bardzo zadowoleni. Tak jak Wam już chyba w poprzednim filmie wspominałem, ja nie twierdzę, że te nasze metody są najlepsze, jedyne w swoim rodzaju i tylko tak macie budować. Pokazuję Wam tylko, że to, co zrobiliśmy, było bardzo pracochłonne i czasochłonne, natomiast spowodowało, że generalnie wszystko zadziałało tak, jak należy. Wymiary są zachowane, budynek jest dobrze wyznaczony i można budować dalej. No. To ja sobie zmykam. Dzisiaj robimy sobie jeszcze wolne. Ostatni raz już zlałem samą ławę fundamentową. Zalewaliśmy bodajże w środę, czwartek, piątek, sobota, niedziela. Dzisiaj jest poniedziałek, to jest piąty dzień. Myślę, że drugi raz już jej zalewać nie będzie trzeba. Dam jej wyschnąć. Jutro bierzemy się za posmarowanie całości gruntem, takim bitumicznym. Będę Wam go oczywiście pokazywał. Na to wszystko leci sobie papa termozgrzewalna. O tym też już będę mówił jakby przy okazji filmu związanego właśnie z tym tematem. Natomiast niestety jutro jest wtorek, w środę zaczynamy, może się uda jutro, ale zakładam, że raczej w środę zaczynamy, bo musimy jeszcze sprawdzić dokładnie poziomy i tak dalej, żeby wiedzieć, na czym dokładnie stoimy. W środę zaczynamy murować, może jedną, może dwie warstwy uda się naraz zrobić i w czwartek mają być ulewy. To tak, żeby nie było, że jest łatwo i lekko i przyjemnie. No. I te ulewy mają się ciągnąć aż w czwartek, piątek i sobotę. I skończą się chyba w sobotę i w zasadzie tak na dobrą sprawę może w sobotę, może w niedzielę i poniedziałek jeszcze coś popracujemy. Tak to niestety wygląda. Potem czeka nas budowanie szalunków pod wieniec, co nam zajmie czas pewnie gdzieś do wtorku, środy w przyszłym tygodniu, czyli za tydzień. A od czwartku w przyszłym tygodniu znowu zaczynają ulewy, więc może się też zdarzyć niestety tak, że ława będzie wylewana, że wieniec będzie wylewany w ogóle z jakimś absurdalnym opóźnieniem. No ale cóż, tak to niestety musi być. Jak już wyjdziemy w końcu z tych okopów, zalejemy wieniec i wszystko będzie jakby ogarnięte, no to w tym momencie czekać nas będzie już samo składanie konstrukcji, a to jest w jakimś tam większym stopniu niezależne od deszczu, bo nawet jak trochę kropi, to deski można przecież skręcać. Tu jest też od razu jedna uwaga, czy można budować podczas deszczu dom szkieletowy? <laughs> Jak wskażecie mi chociaż jedną budowę, która wykonywana jest w technologii lekkiego szkieletu drewnianego, której nie zaskoczył jakiś potężny deszcz w trakcie budowy, kiedy konstrukcja była jeszcze otwarta, no to będziecie mogli uznać się za niezłych szczęściarzy. No to się praktycznie nie zdarza. Deszcz to jest normalna rzecz na budowie i on w niczym jakby tu nie przeszkadza. Trzeba tylko uważać oczywiście z prądem, kablami i tak dalej, i tak dalej.
To są jakieś tam rzeczy istotne. Aha, jeszcze jedna rzecz, bo to jest taka rzecz, którą musieliśmy już zacząć przemyśliwać, powiedzmy teraz, w kontekście do tego, że budujemy fundament typu crawl space, czyli do tego momentu w zasadzie wszystko jest tak samo jak w normalnych domach murowanych, które miały głęboko posadowione fundamenty. Natomiast od tego momentu zaczynają się pewne różnice i ta właśnie nietypowość naszego domu zaczęło się już właśnie od błędu popełnionego przez geodetę, a dalej robi się jeszcze ciekawiej, to znaczy chcieliśmy w zasadzie zrobić sobie okienka wpustowe, no bo jak pamiętacie, wspominałem Wam o tym, że budynek będzie wisiał dokładnie 60 cm nad powierzchnią ziemi. Tu w tym miejscu nawet będzie więcej, bo z 80 cm. Głównie ze względu na to, że tam jest, jak pamiętacie, wyżej niż tutaj. I teraz ta przestrzeń wentylowana pod spodem to jest coś, czego się absolutnie pod żadnym pozorem nie zamyka na zimę. To nie jest przestrzeń, która ma być jakąkolwiek izolacją termiczną dla budynku. To podłoga ma być tak ocieplona, żeby nie przepuszczała ciepła na zewnątrz, żeby nie wypuszczała energii cieplnej na zewnątrz. Natomiast cały spód domu ma sobie cały czas być wentylowany. Żeby był wentylowany, robi się to w następujący sposób. Jak macie ścianę fundamentową, która sobie wystaje ponad grunt, to w tej ścianie fundamentowej powstaje dosłownie okno wpustowe i ono musi być na tyle duże, żeby można było do środka wejść. Najlepiej, żeby miało powiedzmy z 90 cm szerokości, żeby można było swobodnie sobie wpełznąć do środka. I teraz, ponieważ u nas jest jeszcze dodatkowo ściana, ta, którą widzicie tutaj, to pomiędzy tą częścią, która jest tu, a tą częścią tam też będzie musiało być okno wpustowe, żeby się dostać z tej części do tamtej części. I te okna wpustowe są zrobione po to, żeby po pierwsze można było się dostać na przykład do rur z kanalizacją, które będą gdzieś tam pod spodem, do jakiejś dopływu wody, jakiejś instalacji pod spodem itd., itd. Ale również po to, żeby wpuszczać powietrze. Tylko one tylko wpuszczają powietrze, natomiast potem trzeba jeszcze wypuszczać i do wypuszczania powietrza będą zrobione w samym fundamencie kratki wentylacyjne z tej strony i z tej strony oraz dodatkowo z tej strony. No bo jeżeli tu jest okno wpustowe tutaj, to wypust zrobimy tam, tu będzie przejście na tę stronę i wypust zrobimy po dwóch stronach. Architekt to liczył, w zasadzie konstruktor liczył to wszystko, wygląda na to, że powinno to zdać egzamin. Gdyby zdarzyło się kiedyś tak, że pod domem pojawią się jakieś ogniska pleśni czy czegoś w ten deseń, to po prostu się wydrąży jeszcze jedno okienko rewizyjne, żeby tego powietrza przepływało sobie więcej. I teraz mogę Wam od razu powiedzieć, dlaczego to jest istotne. Albo może zrobię z tego osobny film. To nawet nie jest głupie, bo to są kwestie przepływów wilgociowych, punktu rosy. Tak, zrobimy z tego osobny film. Więc może na tym zakończę. Natomiast jedna istotna rzecz, do której jakby chciałem tak trochę naokoło dotrzeć. Żeby zrobić te okienka rewizyjne, potrzebowalibyśmy To się nazywa nadproże, czyli belka zbrojona z betonu, ze zbrojeniem w środku, którą kładzie się na betonikach. To wygląda w ten sposób, że spróbujemy to może sobie jakoś narysować. Jak macie fundament i bloczki murujecie tylko do pewnego, powiedzmy, momentu, tak, to tu w tym miejscu wchodzi sobie belka fundamentowa. Jeżeli tu macie od tego miejsca do tego miejsca macie 90 cm, to belka powinna mieć zakładkę minimum 30 cm według naszego konstruktora. I dopiero potem na tym wszystkim lecą sobie wyżej betoniki, żeby zrobić całą resztę ściany fundamentowej. W ten sposób tworzy się takie okno rewizyjne. Temat jest o tyle problematyczny, że okazało się, że takich belek w zasadzie u nas w okolicy w ogóle nie ma do dyspozycji. Są tylko elki, które służą do zrobienia czegoś na wzór szalunku pod beton i sami musielibyśmy zrobić zbrojenie i zalać to. Tylko nie do końca mi się uśmiecha zamawianie kruszywa do zrobienia betonu B20, bo to już musi być beton konstrukcyjny, czyli beton przemysłowy, czy jakkolwiek go tam zwał. I nie uśmiecha mi się zamawianie materiału tylko po to, żeby zrobić dwie czy trzy belki. No trochę to absurdalne, w związku z czym wymyśliliśmy to w ten sposób, że okienka rewizyjne zrobimy pod samym wieńcem. Może zrobimy to tak. Tu jest sobie ściana. Na samej górze jest zrobiony wieniec, tak? I teraz okienko rewizyjne zostanie zrobione na samej górze, o tak. I zrobione to będzie tak, że jak będą murowane bloczki fundamentowe, to okienko rewizyjne po prostu będzie zrobione tak, że bloczków tu po prostu nie będzie. Na samym końcu zrobi się szalunek pod spodem, ten na górze, czyli tak, żeby podeprzeć sobie spód tej ławy, tego wieńca. I w tym miejscu, w samym wieńcu będzie po prostu znacznie więcej zbrojenia, po to, żeby wzmocnić to miejsce przed ewentualnymi uszkodzeniami pod kątem naprężeń wynikających z tego, że dom będzie sobie tu naciskał. Konstruktor to oczywiście policzy, wyznaczy nam, ile tego zbrojenia musi być, jakiej ono musi być grubości, jak gęsto mają być strzemiona i tak dalej. Natomiast w tym miejscu, o tym trzeba będzie pamiętać, że w tym miejscu zbrojenie będzie wyglądało zupełnie inaczej niż na całej reszcie przestrzeni wieńca fundamentowego. Jeśli chodzi o same otwory wentylujące, które będą robione na samym końcu, one już nie wymagają nadproży, ponieważ to są takie małe okienka, nie wiem, 10, 15 na 15 czy coś koło tego, więc je się po prostu wstawia zamiast połowy bloczka i jest ok. I to na tym chyba sobie temat dzisiaj zakończymy. Z kwestią tego, dlaczego ta wentylacja jest istotna, zrobimy sobie osobny film, bo to jest bardzo, bardzo ciekawy temat. Trzymajcie się, hej!